W ogóle coś tu jakiś festyn jest? O, nie wiedziałem w ogóle. Tak jest, formy Necrozmy, Dusk Mane Necrozma i Dawn Wings Necrozma pojawią się już niedługo w Pokemon GO właśnie dzięki nowej mechanice fuzji Pokemonów, która wyciekła w kodzie gry. O tej ekscytującej informacji już za chwilę troszkę więcej, ale zaczynamy od aktualnego eventu i uporządkowania sobie informacji, ponieważ ten event jest bardzo ważny. To jest event, na którym możecie złapać na przykład takiego Shiny albo takiego Shiny i wiele, wiele innych regionalnych Pokemonów, w tym również takie, które na co dzień nie występują w Polsce. Macie szansę zdobyć je w wariancie Shiny. Natomiast jest kilka takich bardzo ważnych szczegółów, na które trzeba zwrócić uwagę w tym evencie, żeby wycisnąć go na maksa jak cytrynę. I opowiadając wam o tym, ja tu będę sobie klikał i łapał poczki moim starym Pokeball Plusem, słuchajcie, zgubiłem, chyba zgubiłem, albo ktoś mi ukradł, no ale raczej zgubiłem w Anglii na Mistrzostwach Europy mojego Pokemon Go Plus Plusa. Trochę szkoda, także musiałem wyciągnąć z szafy ten zaorany i zniszczony stary Pokeball. Dalej działa, spełnia swoją funkcję. Odkupię sobie, słuchajcie, ten Pokemon Go Plus Plus, ale chyba dopiero w Japonii, bo zauważyłem, że ceny w Japonii jego są sporo niższe. Kosztuje tak o siedemdziesiąt, osiemdziesiąt, nawet sto złotych mniej niż w Europie. A jest co łapać, bo podczas aktualnego eventu Tygodnia Rywali możemy spotkać następujące regionalne Pokemony na dziko i nie tylko na dziko, słuchajcie. Od czwartego do szóstego maja mamy Zangusa i Sevipera. Na tych dwóch nie muszę się już skupiać, tak jak wam chwilę temu pokazywałem, te dwa shiny już mam. Także dzisiaj tak bardziej kontaktowo sobie gram, wdrażam się trochę w ten event, ogarniam temat, a muszę się bardziej skupić, słuchajcie, na grze od szóstego do ósmego maja, gdzie będą respić się Throh i Soak. Nie mam tych Pokemonów w wariancie Shiny. A od ósmego do dziewiątego maja będą respić się Heatmor i Durant. Czy ja mam Heatmora i Duranta, słuchajcie, w wariancie Shiny? Sprawdźmy sobie, bo nawet nie pamiętam. Heatmor... Nie mam Shiny Heatmora. Okej, a Durant? Duranta mam. Dobra, Duranta mam, moi drodzy. To z sześciu Shiny, które są na tym evencie, mam trzy, więc sporo jeszcze dla mnie do uzupełnienia, jeśli chodzi o Shiny Pokédex. Ale słuchajcie, oprócz walczenia dziko, również warto w tym evencie zwrócić uwagę na rajdy, bo na rajdach trzygwiazdkowych w trakcie tego eventu również możemy mieć kolejne spotkania z tymi regionalnymi poczkami, a jest to o tyle ważne, że szczerze mówiąc na dziko spotykamy je dosyć stosunkowo rzadko, więc jak ktoś chce i może, to można się tutaj wspomagać raid passami na kolejne szanse na Shiny Checka. Od czwartego do szóstego znowu Zangoose Seviper, od szóstego do ósmego maja Throh i Soak, od ósmego do dziewiątego Heatmor i Durant. Jeśli chodzi o Field Research na tym evencie, patrzę na nie i nie widzę tutaj nic ciekawego. Sprawdzam to właśnie w tym momencie na LeekDucku. Złap dziesięć Pokemonów, Mankey, Poliwag, Ralts, Spora Poczka, Sandshrew Alolański lub Gligar, Spora Poczka piętnaście razy, Lickitung lub Galariański Stunfisk, zakręć pięć Pokestopów, jakieś tam przedmioty. Słuchajcie, szczęki tu nie urywa, czyli co?
Event, gdzie tak naprawdę te poczki regionalne widzimy na dziko rzadko. Jak chcemy mieć więcej szans na shiny, no to musimy wchodzić na rajdy. Pytanie, jaki jest rate, słuchajcie, na te shiny. Czy to jest jeden na sześćdziesiąt cztery, czy to jest jeden na pięćset dwanaście? Większa szansa na spotkanie shiny Zangoosea, Sevipera, Throwa, Soaka, Heatmora, Duranta. Okej, doczytane. Jak Niantic pisze na oficjalnym poście większa szansa na spotkanie shiny, to dla nich to zazwyczaj oznacza szansę jeden na sześćdziesiąt cztery. To okej, to moim zdaniem warto rzeczywiście w tym evencie próbować. Jak jeden na sześćdziesiąt cztery, to to jest dosyć uczciwa szansa. Nawet być może na tych rajdach parę raid passów zużyję na te Pokemony, których shiny mi brakuje. I mamy też, słuchajcie, Timed Research na tym evencie. Tak, to jest ten Rivals Week. I tutaj też można spotkać dwa regionalki. A, Research Breakthrough muszę odebrać za ten tydzień, sorki. Także odbierzmy sobie. Mam w ogóle strasznie do tyłu. <laughs> O, Dubul, lol. Nigdy nie widziałem Dubula na dziko, sorry. Miałem go oczywiście w Pokédexie, ale na dziko aż mnie zaskoczył, kurczę, taka, taka wielka koza. Tam gdzieś mam też questa na Field Researchu, także też muszę pouzupełniać je sobie, więc natrzaskam ich jak najwięcej. Tutaj w Wonder Tickecie widzę, że muszę tylko jeszcze grunta jednego dzisiaj docisnąć i będzie ten etap z czapy. Tutaj Flareon z kwiatkami. I tutaj muszę jeszcze więcej gruntów pokonywać. To jest mój quest z japońskiego sklepu Family Mart. To dostałem od znajomego z Japonii. Także sorry, nie mam więcej kodów, bo po prostu jest jeden na osobę i to sprawdzają. Także znajomy nie może mi załatwić więcej tych kodów, niestety. Załatwił mi jeden dodatkowy, no to wysłałem Jerlowi pogromcy, bo ten drugi był po prostu na jego żonę, wiecie. A Japończycy są takim narodem, że oni nie lubią za bardzo kombinować, w przeciwieństwie do Polaków, więc wiecie, pójście drugi raz i ściemnianie się, że jeszcze się nie odebrały i tak dalej, no to to jest takie dla nich po prostu, yy, uważają, że nie wiem, czy niehonorowe, czy nie chcą takich rzeczy robić, więc po prostu no, tak to wygląda. W sumie może to dobrze, może Polacy też się powinni, słuchajcie, zainspirować trochę w niektórych sprawach Japończykami. I tutaj, czy to będzie Throw i Soak za te... Nie, tu jest Gligar. Tutaj z kolei jest, moi drodzy, Sandshrew. Ale pod którymiś dwoma tymi właśnie questami jest Throw i Soak, także kolejny taki shiny check. Tak jak mówię, no ja nie mam jakichś gigantycznych oczekiwań tutaj na te shiny Pokemony, ale popróbować można, słuchajcie, zwłaszcza w takich darmowych rzeczach, no Timed Research jest za darmo, więc równie dobrze można go zrobić. Kurczę, ostatnio jest dużo questów na power-upowanie Pokemonów, ja trochę tego nie lubię. Tutaj widzicie, jest quest Power Up piętnaście walczących Pokemonów. Czemu jeszcze akurat konkretnie z typu walczącego muszę? To jest niesprawiedliwe. Oczywiście jak są takie questy, no to można to sobie zrobić najmniejszym kosztem, zużywając jak najmniej Stardustu, no to używamy sobie sortowania według C P, wybieramy najniższe, wpisujemy fighting, no i mamy mojego Pokemona z najniższym C P walczącego, no to to jest, <laughs> słuchajcie, Mankey. Jego możemy sobie spower-upować na przykład pięć razy, jakiegoś tam Timbura możemy sobie spower-upować pięć razy i powiedzmy tego, nie wiem, Embora, ale śmieszny Embor sto dwadzieścia osiem C P w ogóle, lol. Też go zrobimy pięć razy, no i tyle. No i quest zrobiony. Głupie są takie questy, że spower-upuj Pokemona, a co jak akurat nie chcę żadnego spower-upować, no to muszę po prostu marnować Stardust. Wiem, że to było tylko trzy tysiące Stardustu na jakieś Pokemony, które i tak pewnie potem pójdą na skasowanie, nie licząc tych shiny, które pewnie gdzieś tam sobie wyślę do Home'a kiedyś czy coś, nie wiem w sumie nawet. Ale tutaj szczytem, słuchajcie, wszystkiego jest aktualny quest na Mega Diancie, gdzie podobno w każdym etapie są Zadania typu spower upuj Pokemona dziesięć razy, piętnaście razy, dwadzieścia razy. Ja tutaj za bardzo tego questa nie cisnąłem, nie przejmuję się nim, bo ja już nie dostanę kolejnego Diancie tak czy inaczej, bo już jednego dostałem na GoFestie w zeszłym roku, ale widzicie, no tu jest akurat etap spower upuj Pokemona dwadzieścia razy, nie? Także ktoś policzył, że w całym questie na wszystkich etapach, jeśli chodzi o questa na Diancie, to trzeba spower upować Pokemony łącznie ponad sto razy. I to jest jeden z takich głupszych questów, które moim zdaniem Niantic powinien sobie, nie że może całkowicie odpuścić, ale ograniczyć. No nie powinno być tak, że jest po prostu łańcuszek questów, gdzie power-upujesz Pokemony sto razy, gdzie akurat na przykład w momencie nie masz Pokemona, którego chcesz spower-upować, bo jeszcze nie zebrałeś X L-ek do niego czy coś i w tym momencie musisz ładować bez sensu Stardust Pokemony jakieś randomowe. No dla mnie to jest słaby rodzaj questa, dużo bardziej mi się podobają jakikolwiek inny rodzaj questa, wiesz, użyj dwadzieścia berry, fajnie, zrób pięć field researchy, fajnie, no fajne questy. A tych power-upów nie jestem dużym fanem i jeszcze nie jestem fanem questów, które wymagają robienia czegoś codziennie, ale bez przerwy. Czyli na przykład gdzieś tutaj mam tego questa, zrób serduszko z Buddy czternaście dni z rzędu. Znowu zapomniałem wczoraj to zrobić <laughs> i znowu się zresetowało. Czemu nie mogło być po prostu czternaście różnych dni? Czy naprawdę trzeba codziennie pamiętać o zrobieniu różnych tam czynności w Pokémon Go i nie można raz na jakiś czas zapomnieć albo w dany dzień sobie odpuścić grania? No, dla mnie to są takie questy, które można by zrobić jakoś inaczej, zastąpić je troszkę czymś innym. Także na tym stoimy, moi drodzy. Zaraz być może przejdziemy do kolejnych tutaj etapów. Także poróbmy jeszcze kilka tych quescików właśnie z różnych niedokończonych przeze mnie timed researchy, ale w międzyczasie omówmy, słuchajcie, właśnie to, czyli przecieki w kodzie gry co do nowej mechaniki fuzji legendarnych Pokemonów w Pokémon Go. Napój z wąkroty azjatyckiej. Woda siedemdziesiąt jeden procent, ekstrakt z wąkroty dwadzieścia procent, cukier trzcinowy dziewięć procent. Sporo cukru, ale i tak z połowę mniej niż w Mountain Dew. Słodkie, <laughs> ale raz na jakiś czas można sobie pozwolić. Dobre, dobre. Lubię czasem spróbować takich właśnie orientalnych, azjatyckich napojów, to nie jest reklama ani nic. O co chodzi z tym Necrozmą? Z Necrozmą Grzywy Zmierzchu, z Necrozmą Skrzydeł Świtu. Przypominam i tłumaczę tym, co nie grali w Pokémon Ultra Sun i Ultra Moon, że w tych grach Necrozma poprzez fuzję z Solgaleo zmieniał się w formę Necrozmy Grzywy Zmierzchu, Dusk Mane, a w wersji gry Moon, Ultra Moon, poprzez fuzję z Lunalą zmieniał się w formę Dawn Wings, Skrzydeł Świtu. I pewna grupa, która potrafi wykradać różne animacje, modele i tak dalej z kodu gry, znalazła coś takiego. Proszę montażystę o wklejenie tego w taki sposób, żeby nie było widać, kto jest autorem posta, ponieważ Niantic poprosił mnie, żeby nie ujawniać nazwy tej grupy, która to wykradła, gdyż niestety jest ona również znana z łamania regulaminu gry na inne sposoby. Teraz pokazuję Wam nagranie i montażysta tutaj ocenzurował nazwę Pokemona, bo właśnie zawierał nazwę tej grupy. Zobaczcie, Necrozma przemienia się poprzez fuzję właśnie z Lunalą w Lunale Skrzydeł Zmierzchu. To jest ona, tutaj ma dziewięć tysięcy C P, bo to jest jakiś tam ich chyba serwer prywatny czy coś sobie postawili, żeby zrobić tutaj to. To oczywiście tak nie będzie miało w praktyce tych dziewięciu tysięcy, ale wygląda nieziemsko. Tutaj jeszcze mamy drugie nagranie, gdzie jest przemiana z powrotem. Kończy się ta przemiana i wraca do formy właśnie Necrozmy. Co to oznacza, moi drodzy? To oznacza, że w kodzie gry jest już zaprogramowane dokładnie, jak będzie działać przemiana Są już animacje tej przemiany, tej fuzji właściwie tych Pokemonów. Są modele, są tekstury postaci i tak dalej. To znaczy, że właściwie wszystko jest już niemalże gotowe na to, żeby wprowadzać Necrozmę i również te formy fuzji, czyli Dusk Mane Necrozmę, Dawn Wings Necrozmę do gry. A słuchajcie, tego lata co będzie miało miejsce? No oczywiście GoFest. I na tym GoFestie po raz pierwszy w historii pojawi się Necrozma w grze. Jest powiedziane, że będzie w swojej podstawowej formie, ale ja w tym momencie robię predykcję, przewidywanie. To nie jest żadna oficjalna informacja i to, co wam teraz pokazałem, to też nie jest oficjalna informacja od Nianticu, tylko to są e, rzeczy wykradzione z kodu gry, więc nie bierzcie tego ze stuprocentową pewnością, absolutnie nie, to jest nieoficjalne, ale na podstawie tego, tego nieoficjalnego przecieku i na podstawie mojej takiej spekulacji i predykcji myślę, że Niantic zrobi nam niespodziankę i jeszcze tego lata, oprócz tego, że pojawi się zwykły Necrozma właśnie na GoFestie, to coś się stanie, prawdopodobnie ja bym obstawiał w ramach Ultra Unlocku. Każdego lata po sezonie GoFestowym jest coś takiego jak Ultra Unlock, czyli jakiś taki duży, największy event w roku dla wszystkich na całym świecie graczy. Ja obstawiam, że prawdopodobnie właśnie w związku z Ultra Unlockiem w tym roku uświadczymy właśnie tych form fuzyjnych Necrozmy. Daję temu tak, nie wiem, sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent, że tak to właśnie będzie wyglądało. A wy jak sądzicie, jestem ciekaw, czy macie jakieś swoje przewidywania i czy zgadzacie się ze mną, że to jest bardzo prawdopodobne, bazując na tych przeciekach. A to, przypominam, otwiera również furtkę do fajnych kolejnych rzeczy, bo jeśli już będzie mechanika fuzji w Pokémon Go, no to już mamy gotową mechanikę pod co? Pod White Kyurema i Black Kyurema, czyli odpowiednio fuzję oczywiście Kyurema z Reshiramem i Zekromem i jeszcze z kilka innych Pokémonów, które tę właśnie mechanikę fuzji wykorzystują w oryginalnych grach na konsolę firmy Nintendo, więc coś ciekawego dzieje się znowu w Pokémon Go. Fajnie. Jak tam sobie radzimy? Wonder Ticket, drugi etap, słuchajcie, zakończony. Tutaj musiałem dokończyć walczyć z jednym zespołem R, to sobie w międzyczasie, jak szedłem po picie, odhaczyłem. Jakbym miał, słuchajcie, wam opisać smak tego napoju, to on jest taki mocno ziołowy właśnie, tylko nie wiem, do jakiego zioła to porównać. Może takiej bardzo słodkiej herbaty z jakąś miętą, czymś takim. Ogółem jest smaczne, ogółem jest smaczne. Jak tam Umbreonik i jego I V w tym questie? piętnaście ataku, okej. I teraz tak, trzecia część Wonder Ticketa, snapshoty, ewolucje, to wszystko muszę sobie porobić. Jest taki weekend, słuchajcie, Go Battle League. Wystarczy zawalczyć kilka razy, dostajemy klapki. Chcecie klapki w Pokémon Go za darmo? To zróbcie to sobie. W sumie zaraz dokończę te pięć e, walk, po prostu się podłożę, dam Pokémony dziesięć C P. No bo w sumie Elite T M K za darmo i klapki za darmo, warto to zrobić. Także jeśli to oglądacie, jesteście w gangu dzwoneczka, to jeszcze ten filmik wlatuje w momencie, kiedy ten event jeszcze trwa. Także podkreślam, słuchajcie, skorzystajcie sobie z tego, bo w sumie Elite T M K za darmo, czemu nie? Wystarczy się podłożyć dziesięć razy Pokémonami dziesięć C P i z głowy. Dobra, na Rivals Weeku jeszcze musimy, słuchajcie, zrobić jeszcze jednego rajda. Także jak ktoś mnie zaprosi na online, a najwyżej zaraz wbiję jeszcze. Tutaj był Monkey, no i tutaj będzie właśnie Soak czy Throw? Soak. Czy one się zamieniły kiedyś? Kurczę, <laughs> ciężko mi sobie przypomnieć, jak to dokładnie z nimi było, bo już nieraz właśnie te Pokemony, co są swoimi odpowiednikami, to gdzieś tam się zamieniały. Tych Pokemonów w ogóle jest bardzo dużo. Zaraz sobie też zrobimy takie mini przypomnienie właśnie regionalnych Pokemonów, bo jest ich na świecie aktualnie bardzo, bardzo wiele. Mamy tak, Farfetch'd, Wschodnia Azja, Kangaskhan, Australia, mister Mime, Europa, to są te stare z pierwszej geny, to znamy, jeszcze Tauros i to jest Ameryka Północna. Z drugiej geny jest tak, Heracross, Południowa Ameryka, generalnie ten, ten obszar plus jeszcze Meksyk.
Corsola u wybrzeży oceanów i mórz w okolicach równikowych. Volbeat, Europa, Azja, Australia. Illumise, Północna Ameryka, Południowa Ameryka, Afryka. Czyli tutaj ten podział nie jest wschód-zachód Vol, Volbeata i Illumise, tylko tak, taki trójkąt, jak to nazwać, takie, takie, taki kształt węża się robi z tego, powiedzmy. Torkoal, południowo-wschodnia Azja, czyli wiadomo tam Malezja, Indonezja, Indie, te sprawy. Zangoose, Europa, Azja, Australia. Seviper, Północna Ameryka, Południowa Ameryka, Afryka. Lunatone, Europa, Azja, Australia. Solrock, Północna Ameryka, Południowa Ameryka, Afryka. Natomiast te Pokemony już parę razy się zmieniały, jestem, jestem pewien, że to już się działo. Tropius, Afryka, Bliski Wschód, Kreta. Ja go łapałem na Teneryfie, nie napisali Teneryfy. Chociaż to można zaliczyć do Afryki, więc okej. Relicanth, Nowa Zelandia, Fidżi, Nowa Kaledonia, Pachirisu, Kanada, Rosja, Alaska. No Rosja już nie, bo w Rosji nie ma Pokemon Go chyba aktualnie, z tego co wiem, przez sankcje. Shellos, wschodni, zachodni, wzdłuż linii południka zerowego. Mime Junior z jajek tylko z Europy. Chatot, południowa półkula. To, to dziwne, bo nie ma w sumie Pokemona regionalnego, który jest tylko na północnej półkuli. Okej. Carnivine, południowe Stany Zjednoczone. Ja go łapałem w okolicach Miami. Pansage, Azja, Pansear, Europa, Bliski Wschód, Afryka, Indie, Panpour, Północna, Południowa Ameryka i Grenlandia. I teraz tak, Throh, Północna Ameryka, Południowa Ameryka, Afryka, Soak, Europa, Azja, Australia. Basculin czerwony na wschodniej półkuli, niebieski na zachodniej. Maractus, południowe Stany Zjednoczone, Meksyk i Karaiby i Południowa Ameryka. Sigilyph, Egipt i Grecja, co ciekawe. Bouffalant, Nowy Jork i okolice. Słyszałem, że jest też w Filadelfii, w New Jersey, czyli rzeczywiście okolice stanu Nowy Jork, nie samego miasta Nowy Jork, ale stanu Nowy Jork. Furfrou to tutaj jest dosyć skomplikowana sprawa, nie wchodźmy to. Chodzi po prostu, że na różny styl można go przystrzyc w różnych częściach świata. Klefki, Francja i okolice, czyli tak, czyli południowy skrawek Anglii, Belgia, Holandia, tam też można się załapać na tego poczka. Oricorio, różne style w zależności od regionu świata. Kurde, trochę tych jest regionalek, nie? Po tych wszystkich ośmiu latach Pokemon Go, to ja już sam się momentami gubię w tym, gdzie jest jaka regionalka i tak dalej i według jakich linii przebiegają te wszystkie rzeczy. Trochę tego jest. No ale słuchajcie, wniosek jest taki, że po prostu na takim evencie jak teraz trzeba polować na te regionalki, bo nie wiadomo, czy i kiedy będzie jakaś zamianka, że ten, co nie był u nas, to będzie u nas i tak dalej. Jak jest event i jest jeszcze powiedziane, że jest zwiększona szansa jeden na sześćdziesiąt cztery, to moim zdaniem korzystać warto. A jak mi się nie uda zdobyć tych, co mi brakuje, no to mam na zamianki, ewentualnie na przykład Zangusy mam trzy Shiny, bo one były na Safari Zone i na paru innych eventach, jeszcze w Barcelonie, no właśnie. Także mam na zamiankę, jak ktoś na przykład złapie Froła, dwie sztuki i jest w moich friendach, będziemy się gdzieś widzieć, to dawajcie znać, nie? A może mi się uda w następnej części jeszcze złapać eventu te kolejne poczki. To co, mini spacer jeszcze na Daily Incense'a, może siądzie kolejny, słuchajcie, Shiny i odpalamy. Szybkim krokiem się może przejdę. Trzeba spalić te ekstra kalorie z tego, słuchajcie, napoju. O, Chimecho na start. A, nie mogę kliknąć. Dobra, kliknąłem, okej. Chimecho jest o tyle charakterystyczny, że ma ekstra Stardust za złapanie jego. Ciach. Tysiąc dusta. Fajnie. O, jest i już pierwszy regionalny poczek. Uciekł.
Poliwag. Jeszcze jeden Seviper, ale to nie z Incensa. O, a teraz z Incensa, dobrze. A teraz Zangoose, ej! A, ale to nie jest, to jest po prostu na dziko. No przez te piętnaście minut Incensa, tak idąc w miarę pewnie do przodu, spotkałem łącznie na razie chyba z pięć Zangusów i Seviperów, dodając je do siebie razem. Nie no, nie mówię, że jest nie do zrobienia, słuchajcie, to jest zrobienie shiny wszystkich na tym evencie. Myślę, że jak tak po parę godzinek dziennie się pogra, no to raczej jest to do ogarnięcia. Jeśli to jest rzeczywiście jeden na sześćdziesiąt cztery, no to come on. W ogóle coś tu jakiś festyn jest? O, nie wiedziałem w ogóle. To jakieś dla kotów, co to jest? Tu dla dzieci. Dobrze wiedzieć, dobrze wiedzieć, słuchajcie. dwadzieścia pięć poczków właśnie, o, podsumujmy sobie. jeden, dwa, czyli tak pięć, sześć właśnie regionalek przez piętnaście minut idąc szybkim krokiem. No to matematycznie w ciągu godziny bym spotkał ich może te sześćdziesiąt, czyli średnio już jednego shiny bym miał, jeśli to rzeczywiście jest jeden na sześćdziesiąt cztery. Także na pewno będę na tym evencie próbował, ale słuchajcie, oscypka sobie nie mogłem odmówić. Jednego wziąłem na wynos tam zimnego, ale jeden kurczę taki na ciepło i to jest z bo w boczku, słuchajcie. Oscypek z grilla w boczku i tu jeszcze z żurawinką. Zrobię, słuchajcie, taste testa. Ja to jestem fanem oscypków, chociaż to formalnie to jest, słuchajcie, serek górski, a logo mają pisane przez ły, łosypki, bo chyba nie mają prawa do tej nazwy, bo wiecie, to jest tam chronione prawem unijnym i tak dalej. Mmm, dobre połączenie. Kurde, oscypek w boczku, a szkoda mi to maczać w tej żurawinie, bo jest taki głęboki, satysfakcjonujący ten smak, no bo po prostu tłusty, nie? Wiadomo, że jak coś tłuste, to tak lepiej siada. Okej, wow, nie wiedziałem, że tego potrzebuję w moim życiu, ale ewidentnie potrzebowałem właśnie oscypka w boczku z grilla. <laughs> Teraz zjem sobie tego w sumie tradycyjnego na zimno. Nie odmówię sobie, nie wytrzymam. No lubię oscypki, powiem wam, nic nie poradzę, ale lubię je bardzo. A jak byłem mały, słuchajcie, to się wzbraniałem, jak jeździłem z rodzicami w góry. Nie, ja nie chcę oscypka, ja nie chcę, tylko tego białego, nie? Bo taki byłem wybredny. A teraz lubię takie charakterystyczne smaki. Ser pleśniowy bardzo lubię. Dobre rzeczy, dobre rzeczy. Zbijmy sobie tego rajda jeszcze, słuchajcie, na Tapu Fini. No, połowa życia, Zekrom tutaj pada. To są te kurcze niepowzmacniane Zekromy. Jak będą znowu na rajdach, to muszę sobie kilka powzmacniać może na chociaż czterdziesty level. No i mamy to zbite, moi drodzy. O, czwarte serducho, muszę o jajku pamiętać. Trzy rajdy zrobione, więc będzie spotkanie z kolejnym poczkiem. Shiny nie ma, ale siedzi ładnie. I V na transfer. I odbierzmy sobie, słuchajcie, ostatnią nagrodę z tego czasowego questa za tydzień rywali. Jest to Frow. I nie jest, kurczę, skubany shiny. O, dobrze się wyświetla teraz, użyj Lucky Egga, bo zapomniałem o tym. Wow, uff, dobrze, że jest ten przycisk, naprawdę to jest najlepsza funkcja, jaka, <laughs> jaką Niantic mógł zrobić. sto tysięcy expa uratowane. A tutaj questik pięknie ukończony. Pochwalcie się, czy wam udało się już jakiegoś shiny na tym evencie wyhaczyć. No i napiszcie mi, co sądzicie o tej mojej teorii. Czy rzeczywiście już tego lata zobaczymy Dawn Wings Necrozmę i Dusk Mane Necrozmę w Pokemon Go? Jestem ciekaw waszych opinii. Pamiętajcie o łapeczce w górze, subskrybujcie kanał i nie zapomnijcie obejrzeć innych propozycji filmów na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć!